Ale jest akcja!
No.
Ale no weź coś powiedz.
Ale ja czekam na koniec świata, zaraz jesteśmy.
Mówię, że 200 metrów.
No to już jest tuż, tuż, tuż.
To już chyba przyjechaliśmy.
30 metrów jeszcze.
Naprawdę?
No. Znaczy wiesz, do tego punktu, gdzie będzie jakiś parking, może kawałek dalej, kto wie.
Mają parking na końcu świata?
No gdzieś się te wszystkie samochody w sezonie zatrzymują, nie?
Wujek, na końcu świata nie ma żadnych samochodów.
Ciocia.
Koniec świata! To tu.
To tu. Tam dalej.
Tadam! Koniec świata!
Tak?
Tadam! Ale tu ładnie. Chyba tu zostanę.
Coś chcesz powiedzieć jeszcze?
Ej, chciałabym pozdrowić wszystkich i chciałabym powiedzieć, że mam kurz w zębach.
Tyle?
Tak.
Okej. To idziemy na koniec świata. Wyjdziemy za tego samochodzika. Dobrze? To see ya!
Pa.